8 stycznia odbędzie się kolejny 20. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W Zespole Szkół Ogólnokształcących w Skoczowie trwają ostatnie przygotowania.
W Skoczowie będzie troszeczkę inaczej niż zwykle, będzie bardziej atrakcyjnie, myślę, właśnie z tego tytułu, że jest to po raz 20. Wymyśliliśmy coś takiego jak imprezę z sercem na rynku, czyli w sercu miasta, na rynku będziemy chcieli stworzyć takie żywe serce składające się z postaci skoczowian, młodzieży, dzieci. Dlatego już dzisiaj zapraszam wszystkich Państwa, którzy mają ochotę, żeby na godzinę 12 w południe przyjść na rynek skoczowski. Będzie tam wyznaczony taki teren w kształcie serca właśnie, gdzie wszyscy staniemy, gdzie będziemy mieć coś czerwonego. Jeżeli ktoś nie ma czegoś czerwonego w domu, co mógłby ze sobą zabrać, to będziemy rozdawać kartki w kolorze czerwonym. I chciałabym, żeby to serce pulsowało, żeby rzeczywiście tak pulsowało, jak co roku pulsuje podczas akcji Wielkiej Orkiestry.
W tym roku priorytetem akcji charytatywnej Jurka Owsiaka będzie Zdrowa mama, zdrowy wcześniak, zdrowe dziecko, czyli zakup najnowocześniejszych urządzeń dla ratowania życia wcześniaków oraz pomp insulinowych dla kobiet ciężarnych z cukrzycą. Wszyscy wolontariusze od wczesnych godzin rannych będą czekać z charakterystycznymi puszkami orkiestry na ludzi dobrej woli.
W tym roku zgłosiło się 170 osób. Czekamy w tej chwili na identyfikatory, także jest to dla nas taki napięty czas, bo musimy przygotować puszki, rozesłać informacje o programie. Natomiast 170 osób potem wychodzi na ulicę i fizycznie zbiera pieniądze.
Będzie jeszcze bardziej energetycznie i doskonale muzycznie, a to dzięki muzykom z cieszyńskiego zespołu, który znamy z programu Bitwa na głosy. Wystąpią oni w Teatrze Elektrycznym o godzinie 17. Wstęp na koncert jest bezpłatny, ale będzie wypadało włożyć pieniądze do puszek wolontariuszy.
Będzie również parada pojazdów strażackich z całej gminy Skoczów. Wiem, że takich pojazdów jest chyba 15, więc 15 wozów strażackich przejedzie ulicą Mickiewicza, ulicą Targową, Ustrońską i na rynek. I na tym rynku zostanie przez co najmniej 3 godziny. Znaleźli się tacy pasjonaci wozów BMW, starych zabytkowych wozów, samochodów BMW, którzy zjadą się w tym czasie na mały rynek i też będzie można sobie dla tych, którzy akurat się interesują takimi samochodami, to zapraszam, będzie można pooglądać.
Na czym polega fenomen tej idei? Z całą pewnością są to ludzie, których łączy szlachetny cel.
Jest to tak jakby fajna przygoda, bo spędza się czas jednak z ludźmi i jednak jest to szczytny cel, więc myślę, że warto pomagać ludziom.
Chciałam tak jakby pomóc trochę innym ludziom, jakoś ich wesprzeć i stwierdziłam, że to jest jeden z takich lepszych rzeczy.
Trzeci raz już kwestuję. Zawsze jest to fajna zabawa.
Można poznać fajnych ludzi i pomóc dzieciom w ich chorobach w taki sposób.
Ja też już trzeci raz, dlatego że wcześniej nie miałam takiej możliwości, bo my w gimnazjum nie miałyśmy możliwości kwestowania, więc postanowiłam, że w liceum już na pewno. No i też uważam, że to jest właśnie szczytny cel i tyle możemy zrobić, więc to należy, to jest nasz obowiązek.
Od nas to nie wymaga takiego dużego poświęcenia, a jednak komuś może to pomóc.
Skoczowskie niebo rozświetli się sztucznymi ogniami. Pojawi się nierozłączny element każdego finału, czyli światełko do nieba. Czy uda się pobić rekord z poprzedniej 19. edycji? Organizatorzy akcji liczą na zebranie jak największej liczby pełnych puszek.
Okazuje się, że Skoczów nas nigdy nie zawiódł, że bardzo jakby akcję ideowo popiera, że zawsze tych pieniążków znajduje się sporo w puszkach wolontariuszy, czyli to znaczy, że akcja się podoba.